Także wszystko tutaj jest tak jak w innych miasteczkach, yy, czyli Vlora wam zapewni oczywiście. Możecie wymienić tu pieniądze, zjeść, są noclegi, jest duża baza hotelowa, jest publiczna plaża, jest promenada, którą można sobie pospacerować. No to co, pochodziliśmy, pozwiedzaliśmy i jakie są nasze wnioski? Vlora piękne miasto, zwłaszcza tutaj ta część Lungomare, gdzie mamy tą piękną promenadę. Nie zabraknie wam tutaj oczywiście knajpek, sklepów, sklepiczków, restauracji, barów, kawiarni, wszystkiego. Są też kantory, możecie również wypożyczyć auto, skuter, rower.